Babcia zapodziała się, a? <laughs> Słabowato.
Słabowato. Hej, jestem Oliwka. Mama wybrała mi to imię na złość babci.
Oliwia, telefon do ciebie.
Dziedziczka zajechała.
Jesteś wnuczką Haliny Madej.
Zmarnowałeś mi tyle czasu. Oliwcia! Kartacz! dwadzieścia pięć tysięcy złotych na rzecz wierzyciela Ziołowa Osada.
Nie wiem. Wymyśl coś.
Tam, gdzie teraz zioła Kuby są, twojej babci ojcowizna była.
A twoja matka wbrew Halinie łąkę sprzedała.
Halina!
Ona tęskni za tobą, wiesz?
A jak gospodarstwo sprzeda?
Wypluj to słowo. Dziewczyny! Ej no halo, wracać!
Karczmą zarządzam ja, a ziołami mój syn.
To o syna mi chodzi.
Zaplątałem, wymyślę, jak to rozplątać, ale na razie musisz mi pomóc, okej?
Mamo, masz własnych pieniędzy? Musisz ciągnąć jeszcze od Haliny?
Tak. Potrzebuję cię.
Kuba! Nawet nie wiem, od czego zacząć.
Czasem trzeba co złego zrobić, żeby na dobre wyszło.
Mama, mama, Ostrzegała, będziesz sama, sama.
Panie też wysiadają.
Halina! Zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie.
Nie mogło się jakieś mikstury na zakochanie zaparzyć?
Mama, mama, mama ostrzegała, będziesz sama, sama. Wianki swoje zaplatała.